Może zastanawiacie się, czy te wszystkie pozytywne recenzje, które krążą w sieci o słuchawkach Genesis Toron pięć trzy jeden, to nie jest przypadkiem jakiś marketingowy trik, no bo wiecie, jak to jest, czasem coś wygląda zbyt pięknie, żeby było prawdziwe. Czy w cenie do dwustu złotych można w ogóle znaleźć słuchawki, które nie tylko dobrze grają, ale są też wygodne i nie rozpadną się po tygodniu użytkowania? Dziś sprawdzimy, czy te Toron pięć trzy jeden to faktycznie król opłacalności, jak o nich piszą niektórzy, czy po prostu kolejny budżetowy headset, który po miesiącu wyląduje w szufladzie. Zaczynamy! I zanim przejdziemy do konkretów, mała, ale ważna informacja. Słuchawki Genesis Toron pięć trzy jeden trafiły do mnie bezpośrednio od producenta, abym mógł przygotować ten materiał. Ale spokojnie, to w żaden sposób nie wpłynie na moją ocenę. Jak zawsze znajdzie się miejsce na rzeczy, które nie do końca mi się podobały. A żebyście mieli pełny obraz sytuacji, w tym materiale zrobimy mały unboxing, czyli zobaczymy, co znajdziemy w pudełku. Następnie dokładnie przyjrzymy się budowie i parametrom tych słuchawek. Sprawdzimy też, jak grają i oczywiście podzielę się z wami moimi subiektywnymi wrażeniami z użytkowania. Sprawdzimy też, czy wygoda użytkowania stoi na wysokim poziomie. No i oczywiście nie zabraknie testu mikrofonu. Będziecie mogli sami ocenić, czy warto w nie zainwestować. Dobrze, czas otworzyć pudełko. Samo opakowanie jest standardowe, z charakterystyczną dla Genesisa czarno-czerwoną kolorystyką. W środku znajdziemy oczywiście same słuchawki, a także odłączany mikrofon, kabel z pilotem, dodatkowy zestaw nauszników i rozgałęziacz na osobne wejścia słuchawkowe i mikrofonowe. Jest też zaślepka do gniazda mikrofonu oraz instrukcje. Przyglądając się bliżej tym słuchawkom, widać, że konstrukcja i sam wygląd jest bardzo zbliżona do popularnych modeli HyperX Cloud Alpha czy Endorfy Viro. Są to słuchawki pozycjonowane jako słuchawki dla graczy. Design jest minimalistyczny, z przewagą matowej czerni i takimi metalowymi akcentami w kolorze gunmetal na widełkach. Muszle o jajowatym kształcie są wykonane z plastiku, który choć zbiera odciski palców, no to sprawia wrażenie solidnego i wytrzymałego. Na tym plastiku są też subtelne logotypy, pałąk jest elastyczny i posiada miękką materiałową wyściółkę. Na górze pałąka znajdziecie wytłoczone logo na materiale skóropodobnym i sam pałąk można regulować, żeby dopasować go do kształtu głowy. Regulacja niby taka banalna oczywistość, a w moich słuchawkach do playki no nie mam regulacji. Kąt nachylenia nauszników też jest regulowany, powiedziałbym, że tak w zakresie trzydziestu stopni. Nauszniki wypełnione są pianką Memory Foam, która dostosowuje się do kształtów głowy. Nauszniki są pokryte oddychającym, e, materiałem. Nie ma tu aktywnej redukcji szumów, Tylko pasywna, bazująca na tym, że po prostu mamy zamknię-, zamkniętą konstrukcję, która trochę nas odcina od otoczenia, ale to nie jest takie stuprocentowe odcięcie, szczególnie w tych nausznikach tekstylnych, które są wygodniejsze i bardziej przewiewne, co może przydać się latem, ale w zestawie też są nauszniki hybrydowe z połączenia ekoskóry i materiału i te hybrydowe nauszniki oferują lepszy bas i lepsze tłumienie dźwięków i ogólnie miękka gąbka pod pałąkiem i nausznikami z memory foam no robią robotę. Nie uciskają, nie obcierają, są po prostu na swoim miejscu. Nacisk na głowę jest dobrze wyważony, słuchawki trzymają się pewnie, ale nie uciskają nawet podczas energicznych ruchów. Słuchawki łączą się za pomocą standardowego złącza trzy i pół milimetra do wszystkiego, co takie złącze posiada. Komputer, konsola, telefon. No i jest to jedyna opcja podłączenia. Nie ma opcji podłączenia przez U S B, więc też na słuchawkach nie ma jakiejkolwiek formy oświetlenia słuchawek. To taka mała uwaga dla osób, które uwielbiają, jak ich sprzęt gaming-, gamingowy świeci. Sam przewód jest w oplocie, jest jeszcze na nim pilot do sterowania poziomem głośności oraz z opcją wyciszenia mikrofonu. Tu się trochę przyczepię, że oznaczenie przełącznika wyciszenia powien-, powinno być bardziej wyraźne, żebyśmy wiedzieli, kiedy przełącznik jest w trybie wyciszonym. Byle czerwony kawałek plastiku pod switchem byłby wystarczający. Sam przewód jest odłączany i ma długość metra. Dla mnie trochę krótko, ale jest też przedłużacz, który pozwoli Ci podłączyć zestaw do komputera wyposażonego w osobne gniazdo mikrofonowe i słuchawkowe. Chciałbym, żeby był też przedłużacz, ale bez rozdzielacza, bo po przedłużeniu przewodu no nie mogę wpiąć go w MacBooka i korzystać jednocześnie ze słuchawek i mikrofonu. Tylko że to słuchawki gamingowe, gaming, MacBook, wybierz jedno. Metrowy przewód będzie spoko, żeby grać sobie w tych słuchawkach, wpinając się w pada od playki, czy na jakimś handheldzie, czy właśnie na komputerze przy użyciu przedłużacza. Mamy tutaj też odpinany mikrofon, co jest super wygodne, bo jak nie chcecie gadać, to po prostu go wyjmujecie. Mikrofon ma też filtr pop, który tłumi niechciane głoski, szczególnie te wybuchowe. Mikrofon jest na elastycznym ramieniu, więc czasem trzeba go sobie poprawić, ale całkiem nieźle trzyma swoją pozycję. Same słuchawki ważą około dwieście czterdzieści gramów, to jest naprawdę lekka konstrukcja. I nawet podczas dłuższej sesji ich waga mi nie przeszkadzała. Sercem tych słuchawek są pięćdziesięciomilimetrowe dynamiczne przetworniki. Przetworniki w słuchawkach odpowiadają za zamianę prądu na dźwięk i to one decydują o tym, jak słuchawki grają. Przetworniki grają w paśmie przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców.
Pozostałe kluczowe parametry wrzucam Wam na ekran. Te tajemnicze liczby, czyli trzydzieści dwa ohmy i czułość około stu decybeli, to tak w skrócie oznacza to, że nie musicie mieć wzmacniacza, żeby słuchawki grały głośno i wyraźnie. Podłączacie je do komputera, telefonu, konsoli i będzie ok. To słuchawki stereo dwa zero. Separacja dźwięków jest dobra, co oznacza, że łatwo zlokalizować źródło dźwięku w grach, ale nie jest to technologia symulująca pełną przestrzenność, jak w droższych słuchawkach. Jak grałem na playce w tych słuchawkach, to aż się zdziwiłem, jak bardzo się przyzwyczaiłem do tego całego trzy D audio. No dobrze, jak te słuchawki sprawują się w praktyce? Przede wszystkim są bardzo wygodne. Nawet podczas długich sesji grania nauszniki są przestronne i nie powodują dyskomfortu, a lekka konstrukcja no dodatkowo zwiększa komfort użytkowania. Jeśli chodzi o dźwięk, to domyślna charakterystyka z materiałowymi nausznikami jest dość zbalansowana, z nieco stonowanym basem. Dzięki temu dobrze te słuchawki sprawdzają się w grach, gdzie trzeba wyłapywać takie subtelne dźwięki, takie jak powiedzmy kroki przeciwników. Jeśli jednak chcemy uzyskać więcej basu, no to możemy wymienić nauszniki na hybrydowe. Te pady ze skórzanymi bokami no zapewnią lepszą izolację dźwięku i wzmacniają niższe częstotliwości. Scena dźwiękowa nie jest bardzo szeroka, ale dźwięk jest czysty i szczegółowy. Mikrofon o czułości minus czterdziestu dwóch decybeli również pozytywnie mnie zaskoczył, oferując no, bardzo wyraźny dźwięk podczas komunikacji w grach i na czacie. Jest to mikrofon dynamiczny z pasmem przenoszenia od stu do dziesięciu tysięcy herców. Niestety zbiera on nieco szumów z otoczenia.
No i teraz możecie usłyszeć, jak brzmi mikrofon w tych słuchawkach. No powiedzmy sobie kilka rzeczy, chociażby to, że nie mam pojęcia, co wam opowiadać, ale będę starał się zmieniać intonację i czasem też mówić ciszej, podsunąć sobie mikrofon do ust. No jak wcześniej testowałem ten mikrofon, to muszę przyznać, że dźwięk z niego mi się podobał i jest naprawdę fajnie jak na taką półkę cenową.
Testowałem te słuchawki w różnych grach, od strzelanek po R P G i spisywały się bardzo dobrze. Pozycjonowanie dźwięku no, w trybie stereo dwa zero było precyzyjne, co pozwalało mi lokalizować źródła dźwięków, a dwie opcje nauszników sprawiały, że mogłem też je trochę dostosować do zastosowań. Używałem ich również do słuchania muzyki i montażu wideo, gdzie również spisywały się zaskakująco dobrze, jak na słuchawki gamingowe. Ogólnie jestem pod wrażeniem Genesis Toron pięć trzy jeden. W wielu aspektach przewyższają swoją kategorię cenową. Są wygodne, dobrze wykonane, no i oferują dobrą jakość dźwięku z dwoma różnymi opcjami nauszników. Jakość mikrofonu również jest dobra, lepsza niż się spodziewałem w tej cenie. Chociaż mogą nie zadowolić audiofilów, to dla takiego przeciętnego gracza no są świetnym wyborem. Podsumujmy plusy i minusy. Na plus wygoda, nawet podczas dłuższych sesji. Podoba mi się design, dźwięk jest spoko jak na tę półkę cenową. Podoba mi się subtelne oznaczenie logotypami, a nie krzykliwe, kolorowe logotypy. Podoba mi się, że mamy dwa zestawy nauszników, odłączany mikrofon jest spoko, no i cena też jest dobra. Z minusów mikrofon zbiera nieco szumów z otoczenia, izolacja nie jest najlepsza, szkoda, że nie ma wyraźnego oznaczenia na pilocie, że mikrofon został wyciszony. Zewnętrzna strona muszli zbiera odciski palców, słuchawki nie są podłączane przez U S B, a po zwykłym przewodzie trzy i pół milimetra, więc nie ma tu dedykowanego oprogramowania od Genesis. Chciałbym też przedłużacz, ale bez rozdzielacza. Ostatnim minusem jest to, że odłączany mikrofon może się poluzować, no i zaślepkę bardzo łatwo zgubić. Czy warto kupić Genesis Toron pięć trzy jeden? Moim zdaniem zdecydowanie tak. W takim budżecie te słuchawki to fajne połączenie przemyślanej konstrukcji, wygodnych materiałów i dobrych parametrów, a dodatkowo dwa zestawy nauszników, odłączany kabel i mikrofon to dodatki, które sprawiają, że korzystanie z nich jest po prostu przyjemne. Nie są idealne, ale jeśli szukacie niedrogiego headsetu gamingowego, który nie idzie na kompromisy w najważniejszych kwestiach, no to Genesis Toron pięć trzy jeden zdecydowanie warto wziąć pod uwagę. A co wy myślicie o tych słuchawkach? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału po więcej recenzji technologicznych. A jeśli macie ochotę pogadać, to niedawno założyłem grupę na Discordzie, gdzie możecie dołączyć. Link w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!